Słuchajcie, znowu zrobiłam zakupy na temu, ale tym razem kupiłam mega praktyczne gadżety do sprzątania. Jak ja sobie radziłam wcześniej? Dodatkowo mam dla Was kod rabatowy. Uwaga! Szczegóły znajdziecie w opisie. To co? Zaczynamy? Wąska szczoteczka. Hit internetu. Wąziutka, ale ze sztywnym włosiem. Świetnie radzi sobie ze szczelinami przy kranie, płycie czy przy czyszczeniu fug. Ściągawka ze spryskiwaczem, z wbudowaną gąbką i wykręcaną buteleczką z dyfuzorem. Wystarczy napełnić płynem i można działać. Ściągawka dobrze zbiera. Wycior! Polecam każdemu, kto ma problem z zatykającą umywalką. Kilka ruchów i po kłopocie. Elektryczna szczotka z teleskopową rączką. Must have każdego. Umyjecie wannę, nie zginając się. Super sprawdza się w zakamarkach czy przy myciu okien. Ten model posiada sześć końcówek, dwie głowice i jest ładowany przez U S B. Mini mop z gąbką, wykonany z mocnego plastiku. Świetnie sprawdza się na różnych powierzchniach. Żadna szmatka, ręcznik papierowy tak dobrze nie wchłania jak ta gąbka z mini mopa. Po wszystkim wystarczy wypłukać i wycisnąć. Butelka z atomizerem. Kolejny hit internetu. Rozpyla bardzo drobną mgiełkę, bardzo szerokim strumieniem. A do czego to wykorzystacie? Mop szczelinowy. Giętki, długi, z teleskopową rączką. Idealny do wąskich przestrzeni pod łóżkiem. Dobrze zbiera kurz. A jak już skończycie sprzątać, to koniecznie dajcie znać, który z gadżetów najbardziej Wam się spodobał. Pamiętajcie o kodzie rabatowym, bo będzie jeszcze taniej. Możecie go znaleźć w opisie albo kliknijcie link w moim bio.